Cześć, cześć, witajcie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj
Będę grał w grę Tomb Raider.
Minecraft, ale każdy item, na którego się patrzę, wybucha. Tutaj robiłem test, czy to działa. No i niestety działa. Teraz muszę wziąć tak drewno, aby nie wybuchło. Jak ja mam zebrać drewno? Ja się naprawdę pytam. Na razie jest dobrze. Jest, mam 3 drewna, rekord. I teraz tak, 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 tak. No i teraz dopiero się zaczyna. Okej. Uff. Dobra.
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Okej, jest dobrze. Nie jest dobrze, ale jest dobrze.
Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi.
Jakoś to będzie. Przeżyję. Żyję. Nie wierzę, żyję. Nasunęło mi to pomysł, że w sumie mogę wejść w jakieś dziury. O, tu na przykład i tutaj wykopać ten kamień. O, i to jest dobry pomysł. Teraz muszę stąd wyjść. Chociaż 6 to nie jest chyba wystarczająco. Ale na razie mogę zrobić lepszy kilof. Mogę zrobić sobie miecz. I to w sumie byłoby na tyle. O, tu są dwie owce, tu są dwie owce. Żadna biała, ale trudno.
I mogę sobie to zjeść. Jesteśmy uratowani. Szczególnie, że mam pół serduszka. No to już nie mam serduszka.
Lekka kraksa, można by rzec, to się wyklepie, można by rzec, lekkie wgniecenie. No ogólnie niezły rozpierdol.
Ja kamienne rzeczy miałem przy sobie. To mogę dla zabawy jeszcze troszkę to poniszczyć. Dzisiaj gramy do żelaza. Coś czuję, że więcej niż dwa żelaza nie znajdę. Ale skopię te przynajmniej dwa węgla. 8. Stać mnie. I tu mamy jaskinię. Tylko czy w tej jaskini będzie żelazo? Jak ja mam to zrobić? To prowadzi do tamtej jaskini, do wody. Okej.
Ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam.
To jest to miejsce. O, jest żelazo. Dobra, wychodzę stąd. O Jezu. Jeszcze jeden węgiel sobie zbiorę. Jeden węgiel powinien wystarczyć na dwa żelaza. I teraz piec. I teraz biorę ten piec. Stawiam tu. Biorę żelazo i je przepalam. Nie wiem, jak tak długo można szukać żelaza. Żelazo to ma się na starcie gry. Diamenty ma się po godzince. W ogóle jakie lagi są. Teraz tak. Żelazo się przepaliło. Chciałem dojść jeszcze do diamentów, ale coś mi się wydaje, że to się nie uda. Jest to nie dość, że bardzo ciężkie, więc no po prostu tego nie zrobię. Tu macie stawkę, jak próbowałem to zrobić. No, <laughs> wiadro jeszcze będzie. I teraz jest git. Bo jeszcze wiadro sobie zrobię. No nie. Więc to koniec. Żegnam. Pa.